W tym filmie pokażę Ci, jak w programie P I T dwa tysiące trzynaście przy pomocy aktywnych deklaracji rozliczyć P I T trzydzieści siedem. W przeciwieństwie do kreatora, rozliczenie zeznania podatkowego przy pomocy aktywnych deklaracji jest nieco trudniejsze. To, jak sporządzić zeznanie roczne w kreatorze, możesz zobaczyć w naszych wcześniejszych filmach. Teraz kliknij w aktywne deklaracje i przejdź do rozliczenia zeznania podatkowego z wykorzystaniem tego narzędzia. Musisz wybrać podatnika, dla którego będziesz rozliczał deklarację. Jeśli korzystałeś z tego pro-, programu wcześniej, po kliknięciu w listę podatników wybierz swoje dane. W przeciwnym razie dodaj swoje dane do listy, wypełniając wszystkie niezbędne pola. Po wybraniu podatnika przejdź dalej. Teraz podaj swój numer identyfikacyjny, czyli PESEL. W następnym kroku wybierz rodzaj deklaracji, którą chcesz wypełnić. Zaznacz P I T trzydzieści siedem. To zeznanie wypełniają osoby, które nie prowadzą działalności gospodarczej, a przychody uzyskują z tytułu umowy o pracę. W tym miejscu możesz zaznaczyć, że do zeznania dodajesz dodatkowe załączniki. Na przykład P I T D, jeśli chcesz rozliczyć wydatki mieszkaniowe, lub P I T O, jeśli chcesz uwzględnić ulgę prorodzinną, darowizny czy ulgę na internet. Po kliknięciu dalej na ekranie monitora pojawi się P I T trzydzieści siedem w wersji elektronicznej, do którego program wprowadził jedynie Twoje dane osobowe. Wszelkie inne informacje oraz kwoty przychodów musisz podać samodzielnie, wpisując i zaznaczając odpowiednie pola. Do wypełnienia deklaracji podatkowej P I T trzydzieści siedem będzie Ci potrzebny P I T jedenaście, który powinien dostarczyć Ci Twój pracodawca. Wypełnianie deklaracji zacznij od zaznaczenia, czy rozliczasz się indywidualnie, wspólnie z małżonkiem, czy w jakikolwiek inny przewidziany przez ustawodawcę sposób. Poniżej zaznacz, jaki jest cel złożenia deklaracji. Czy składasz P I T trzydzieści siedem po raz pierwszy, czy może dokonujesz jego korekty. Niżej znajdują się dane osobowe, które program wprowadził automatycznie. Jeśli chcesz je poprawić, musisz wrócić do listy podatników i tam dokonać zmiany. W tej części zeznania podatkowego musisz przepisać kwoty z formularza P I T jedenaście dostarczonego przez Twojego pracodawcę. W pozycji trzydzieści siedem podaj przychód, jaki uzyskałeś w roku dwa tysiące trzynastym. W pozycji trzydzieści osiem podaj koszty uzyskania przychodu. W pozycji czterdzieści jeden podaj kwotę zaliczki na podatek.
W pozycji dziewięćdziesiąt dziewięć podaj kwotę składek na ubezpieczenia społeczne, a w pozycji sto szesnaście składki na ubezpieczenia zdrowotne. Jeśli posiadasz dodatkowe dochody lub prawo do odliczeń, musisz zaznaczyć to w załącznikach. Po wypełnieniu wymienionych pól w deklaracji, program sam obliczy pozostałe ważne pola, takie jak podstawę obliczenia podatku, kwotę zwrotu podatku, jaką otrzymasz, bądź kwotę podatku, jaką będziesz musiał zapłacić. W informacjach uzupełniających zaznacz, że wyrażasz zgodę na przekazanie jednego procenta podatku dla organizacji pożytku publicznego. W kolejnym etapie zaznacz informacje na temat załączników. Jeśli wcześniej uwzględniłeś, że chcesz dołączyć i wypełnić załączniki, możesz je uzupełnić w tym miejscu. Po prostu kliknij w dany załącznik i wypełnij niezbędne pola. Po wypełnieniu deklaracji załączników kliknij przycisk Sprawdź. Dzięki temu program sprawdzi, czy uzupełniłeś wszystkie niezbędne pola. Jeśli w deklaracji nie ma błędów, możesz ją wydrukować i po podpisaniu wysłać lub osobiście zanieść do Urzędu Skarbowego. Możesz także wybrać e-deklarację z górnego menu i wysłać zeznanie za rok dwa tysiące trzynasty przez internet. Więcej informacji na temat rozliczeń deklaracji podatkowych w programie P I T dwa tysiące trzynaście znajdziesz w naszych innych filmach.